Słyszałam, że powstrzymała wojnę na wschodzie.
Honor i siła! Zupełnie jakby dziesiątka z
Znani mi Tenaktowie z własnej woli udaliby się na ziemię
To dla mnie zaszczyt. Jestem Nakko. Czy byłaś ostatnio w Dolinie Poległych?
Nie, nie sądzę. Czemu? Co tam jest?
Mój głupi młodszy brat. Dolina jest testem umiejętności i hartu dla nas, klanu Niziny. Ale od miesięcy jest zamknięta. Rozkazy dowódcy. W całej okolicy roi się od śmiercionośnych maszyn. Na morzu obserwowano dziwne światła. Ale Daxx lekkomyślnie poszedł tam z gołymi rękami. Nie rozumiał słowa nie. Namówił dwójkę, by z nim poszła. Nie wracają od kilku dni, a szeryf Iwira ma ich wyciągnąć.
Dziwne światła, groźne maszyny, zaginieni żołnierze. Sporo, nawet jak na szeryfa.
Sam bym poszedł, gdybym nie zajmował się transportem.
Poszukam twojego brata. Gdzie ta dolina?
Na południowy zachód, w głębi ziem klanu Niziny. Poszukaj trasy wspinaczkowej na klifach. To będzie początek doliny. A jak spotkasz mojego brata, skop mu tyłek za to, że się martwię.
Dziwne światła na morzu. Chyba pochodzą z bazy Zenitów. Powinnam to sprawdzić, kiedy tam będę.
Wszyscy wiedzieliśmy, że